Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, mam styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie. Jak widzicie w tytule, zapraszam Was dzisiaj na misję trencz. Dziś wyszukałam dla Was najfajniejsze trencze dostępne teraz w sklepach u nas, w naszych sieciówkach. Mamy również jesień. Mam nadzieję, że przynajmniej jeszcze dwa miesiące będziemy mogły cieszyć się noszeniem trencza. Według mnie trencz to jest taka podstawa garderoby. Ja nie lubię takich określeń, że wiecie, must have, że coś to trzeba mieć, ale trencz to jest taki rodzaj płaszcza, który jest naprawdę bardzo uniwersalny. Możecie go założyć i do pracy, i na uczelnię, i wieczorem, i za dnia, i do trampek, i do szpilek. To jest coś świetnego. Ja swój trencz, pamiętam, kupiłam po raz pierwszy, kiedy miałam około dwudziestu lat i pamiętam, że się wzbraniałam i myślałam, po co mi taki dorosły płaszcz, i namówił mnie na jego zakup mój przyjaciel. To był wtedy taki czarny, fajny trencz z H M u. I pamiętam, że jak zaczęłam go nosić, to nosiłam go non-stop, po prostu aż w nim prawie zrobiłam dziury. Także zapraszam Was, jeżeli jeszcze nie macie trencza, warto może z tym płaszczem trochę poeksperymentować. I ja szukałam w tym sezonie trencza porządnego, z gabardyny, czyli najlepiej z takiej ściśle tkanej, bawełnianej tkaniny o skośnym splocie, na podszewce, najlepiej w długości do kolan, dwurzędowego, czasem jednorzędowego, ale takiego porządnego. Nie żadnej podfruwajki, dużo jest teraz modnych takich podfruwających, cienkich, bardzo lejących się płaszczy a la trenczy, a ja szukałam czegoś takiego porządnego, naprawdę na temperaturę do około nawet dziesięciu stopni. Ehm, także zrobiłam research i mam takie, taką refleksję, że teraz trenczy jest bardzo mało. Więcej trenczy jest jednak w sezonie wiosenno-letnim. Teraz jest mało. Często panie nawet mówiły, że w ogóle nawet nie było trenczy w sklepach, tylko że od razu były grubsze płaszcze, gdzieś tam ala wełniane albo wełniane. No a jednak, wiecie, piękna złota jesień, mam nadzieję, przed nami i trencz według mnie to jest świetny płaszcz. Teraz dziwię się, że było ich w sklepach tak mało. Ale na początek jeszcze trochę historii, bo skoro nosimy trencze, lubimy trencze, to warto wiedzieć, skąd się wzięły. Nazwa trencz wzięła się z języka angielskiego i jest to po prostu po angielsku okop. I trencze wymyślił, właściwie opatentował gabardynę, czyli ten słynny materiał świetny na deszcz i na wiatr, Thomas Burberry. Jak wiecie, Burberry to jest ta firma, która słynie z trenczy, to są najbardziej znane, klasyczne brytyjskie trencze, nie bez powodu, bo właśnie Thomas Burberry tę gabardynę pod koniec dziewiętnastego wieku opatentował i ten trencz na co dzień zaczęło bardzo używać wojsko i właśnie podczas pierwszej wojny światowej, na początku dwudziestego wieku nazwa trencz oficjalnie się przyjęła. Trencz właśnie od okopu, bo tam używało i nosiło trencze wojsko. No i później oczywiście okazało się, że po wojnie trencz już został na co dzień w codziennej garderobie, nie tylko wojskowej, bo okazało się, że jest świetnym płaszczem na brzydką pogodę, na wiatr, na deszcz. Również kojarzymy trencz z filmów, takich na przykład jak Casablanca i Humphrey Bogart w tym takim beżowym trenczu, albo na przykład Audrey Hepburn w Śniadaniu u Tiffany'ego.
Rewelacyjnie tam ten trencz widać, także później trencz już został po prostu na co dzień i nosimy te trencze po dziś dzień. I ja znalezione trencze podzieliłam na trzy kategorie cenowe. Założyłam, że taki porządny, ładny, dwurzędowy, z dobrego materiału, na podszewce, taki jakiego szukam, jesienno-wiosenny trencz, będzie kosztować w siecówce przy masowej produkcji około dwieście pięćdziesiąt do trzystu pięćdziesięciu złotych, ale to już musi być taki trencz, wiecie, na kilka sezonów, przynajmniej na trzy cztery lata. I oczywiście pokażę Wam tutaj każdy trencz, o którym będę mówić na zdjęciu z podaną ceną, że gdybym coś pokiełbasiła, to będzie wszystko na obrazku e, pokazane. No i zacznę tak, że pierwsza kategoria cenowa to będą trencze do dwustu złotych około, to będą te trencze tańsze. Później będą w tej takiej założonej przeze mnie cenie, czyli od mniej więcej dwieście pięćdziesiąt do trzysta pięćdziesiąt złotych, za tyle, to będą ta taka średnia cena, a później powyżej trzystu pięćdziesięciu złotych to będzie trzecia kategoria, to już będą trencze droższe, wobec których już mam wysokie, bardzo wysokie wymagania. No i zaczniemy od tej kategorii trenczy w najlepszej cenie, czyli za około dwieście złotych. Pierwszy trencz z tej kategorii to będzie C I A i to jest trencz dość krótki. Ogólnie wszystkie trencze z tej dolnej kategorii cenowej będą krótkie, no bo niestety cena determinuje długość. Im dłuższy płaszcz, tym wyższa cena, także do dwustu złotych czy tam za około dwieście złotych będą one krótkie. No i tutaj mamy beż w C I A, jednorzędowy. Na żywo ten trencz był dość cienki, miał podszewkę, no ale jednak był dość cienki, dość em, gnietliwy. No tak średnio na żywo, bardzo porządny, ale jego zaletą jest to, że jest rozmiarówka aż do rozmiaru pięćdziesiąt, także wszystkie kobietki w plus size i w mega plus size w płaszcz C I A, że tak powiem, się zmieszczą. Później mamy również jednorzędowy, krótki płaszcz z Marks and Spencer w kolorze, w kolorze beżowym, w czerni i w oberżynie jeszcze. I to jest płaszcz sto procent poliester, czyli na pewno będzie przeciwwietrzny i co ciekawe, na metce był oznaczony jako przeciwdeszczowy. Także to też jest, skoro to jest sto procent poliester, a nie bawełna z poliestrem, bo z tego na ogół są trencze, to jest taka gabardyna typowa bawełna z poliestrem, czy tam z czymś sztucznym, to yy, myślę, że będzie on ciekawy i na pewno będzie on przeciwdeszczowy. Kolejne trzy fajne płaszcze, właściwie dwa plus jeden ekstra, to będzie Orsay. I tutaj mamy za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych czarny trencz, krótki, dwurzędowy, całkiem fajny na żywo. Później za lekko ponad dwie stówy mamy trencz beżowy z bardzo ciekawymi detalami, takimi ala skórzanymi. Fajnie on wygląda, ale też jest krótki. Ale co mamy fajnego, to mamy fajny, to nie jest trencz, ale to jest taka wariacja na temat trencha ze sztucznego zamszu w czerwieni i on jest dłuższy i wygląda tak bardzo fashion i mi się bardzo, bardzo podoba. Teraz jeszcze za lekko ponad dwieście złotych mamy trencz w H M-ie, bardzo jasny, też z podszewką.
No też dosyć cienki na żywo i taki też krótki na przykład. Fajny, jeżeli szukacie bardzo jasnego, krótkiego trencza. Natomiast on jakiś taki bardzo porządny, taki idealny jeszcze nie jest. I jeszcze w tej kategorii cenowej lekko ponad dwie stówki mamy płaszcz z Mohito. To jest krótki trencz, ale o żakardowej, z żakardowego materiału. I jest to coś ciekawego, jeżeli szukacie czarnego trencza, ale nie takiego bardzo zwykłego, to zwróćcie uwagę na ten z Mohito, bo właśnie ten żakard wprowadza bardzo fajny, stylowy element. Teraz przechodzimy do drugiej kategorii cenowej, czyli dwieście pięćdziesiąt trzysta pięćdziesiąt i tutaj zaczniemy od Mohito, czyli od krótkiego trencza dwurzędowego, który ma bardzo połyskliwy materiał. To jest ważne, że to nie jest taka zwykła czerń, tylko to jest czerń, która mocno blinkuje, mocno odbija promienie słoneczne i różne światło. Także jak szukacie takiego trencza czarnego, który nie jest zwykłym czarnym trenczem, nie ma różnej dziwnej faktury, tylko po prostu się błyszczy, to idźcie do Mohito. Chociaż ten trencz jak na tę cenę moim zdaniem jest trochę za krótki, no ale powiedzmy, że ten błysk to rekompensuje. Kolejny płaszcz to będzie Mango i to jest cena dwieście siedemdziesiąt złotych niecałe. I to jest chyba płaszcz, który według mnie jest najbardziej adekwatny, jeżeli chodzi o cenę i o jakość. To jest chyba najlepszy trencz, jaki znalazłam w tej dobrej, przystępnej cenie. I mamy go w kolorze beżowym i granatowym. To jest dwurzędowy, klasyczny trencz z fajnymi detalami, z, z podszewką oczywiście, o dobrej już długości, czyli takiej do kolan. No i myślę, że jak za dwieście pięćdziesiąt złotych to ten trencz jest bardzo, bardzo fajny. No i nic dodać, po prostu nic ująć. Później mamy trencz już za powyżej trzysta złotych w promodzie, za około trzysta pięćdziesiąt złotych. I mm, to jest trencz, który jest bardzo porządny, jest bardzo ładnie wykończony, też klasyczny, dwurzędowy, z fajnymi detalami. Co jest ciekawe, ma w składzie nylon, czyli na pewno będzie jeszcze bardziej antywietrzny i antydeszczowy, przeciwdeszczowy niż płaszcze tylko z poliestrem. No i jest również do rozmiaru czterdzieści chyba sześć albo czterdzieści osiem, także też ta rozmiarówka jest dosyć duża, to jest duża zaleta. I teraz mamy jeszcze dwa płaszcze zarowe za około trzysta już chyba siedemdziesiąt złotych, z tego co kojarzę. Jeden z nich to jest ten trencz, o którym wy często piszecie i często go porównujecie do mojego trencza z Taranko i często się pytacie, czy to jest Zara. Nie, to nie jest Zara. Tamten trencz to był <laughs> trencz Taranko, w tym sezonie Taranko trenczy nie ma. Ale właśnie ten trencz beżowy, klasyczny, dwurzędowy, z bardzo dużą ilością detali, porządnie zrobiony, chociaż no wiecie jak to Zara, gdzieś tam jakieś nitki wiszą, no ale tak już jest po prostu z Zarą. Nie, ale ma sprzączkę przy pasku, ma podwójne plecy, no różne, dużo różnych, różnych ciekawych detali, porządnie dosyć wykonany.
To jest właśnie ta beżowa Zara za około trzysta siedemdziesiąt czy tam trzysta sześćdziesiąt złotych. Taki najbardziej klasyczny trencz, aczkolwiek porównałabym go do tego mangowego, który jest stówę tańszy. Bo one są bardzo do siebie, jeżeli chodzi o jakość i wykończenie i detale porównywalne, ale w Zarze za właśnie tę cenę też około trzysta sześćdziesiąt do trzystu siedemdziesięciu złotych jest bardzo fajny trencz czarny z futrzakiem jako kołnierz. I to jest trencz, który ma mniejszą liczbę detali, natomiast ten futrzak jest odpinany, czyli możemy go nosić i z futrzakiem, i bez, a ten futrzak wprowadza w taki fajny, modowy, modowy element. I do tego wszystkiego jeszcze przez to, że tutaj mamy środek ciężkości położony na kołnierz, na futrzaka, to ma on też bardzo fajne, porządne zapięcie u góry. Także czarny, ciekawy taki modowy trencz w tej Zarze to jest, myślę, coś dosyć interesującego. I w tej kategorii cenowej jest również coś fajnego w Marks and Spencer. To jest sto procent poliester, ale to jest bardzo podobny płaszcz w fasonie do tego z tej tańszej kategorii z Marks and Spencer, ale jest on nieco dłuższy i jest to płaszcz w czarno-białe wzory. Także jak szukacie fajnego, wzorzystego, klasycznego e, trencza, to ten Marks and Spencer za trzy stówki to jest coś również ciekawego. I teraz ostatnia kategoria cenowa, czyli płaszcze powyżej trzystu pięćdziesięciu złotych. To są płaszcze, co do których już mam bardzo wysokie wymagania. I pierwszy z nich fajny, to jest płaszcz w Marks and Spencer, powyżej czterystu złotych on kosztuje i tak patrząc na niego zastanawiałam się, czym on się różni od tego płaszcza z Zary na przykład, stówę tańszego, bo jest również dwurzędowy, występuje w trzech kolorach: beż, granat i jasny szary. Jest porządny i powiem Wam, że jest dużo porządniej uszyty. Ma też ładną podszewkę w pepitkę i tak na pierwszy rzut oka po prostu z zarowego no wisiały gdzieś tam jakieś nitki, a ten z Marks and Spencer był taki, że naprawdę oglądałam go z kilku stron i był zrobiony bardzo, bardzo ładnie. Kolejne dwa płaszcze to już mamy cenę prawie siedemset złotych. Pierwszy z nich to Massimo Dutti. I to jest płaszcz, który jest już bardzo dobrej długości. Wygląda na żywo idealnie, świetnie, jest przepięknie uszyty, jest bardzo porządny, ma podszewkę i ma największą ilość detali z płaszczy, które oglądałam na żywo. Tam naprawdę ilość detali jest taka, że mamy i u góry, i na dole, i gdzieś tam przy, przy rękawach, i dodatkowe sprzączki. I naprawdę ten płaszcz wygląda bardzo, bardzo porządnie. Natomiast ja nie wiem, czy ta cena nie mogłaby być o stówkę niższa. I tu chyba nawet mam potwierdzenie z góry, że tak powiem, jak słyszycie, że ta cena powinna być o stówkę niższa. To był znak. E, oczywiście żartuję, ale myślę, że gdyby ona była o te sto złotych niższa, to nic by się nie stało i no nie, nie wiem, czy bym chciała aż tyle pieniążków za niego zapłacić. Drugi płaszcz w tej cenie, czyli prawie siedemset złotych, to jest to, co mam na sobie. Widzicie ten piękny granat? To jest polska marka Aeterie oczywiście. Karolinka Baszak zrobiła w tym sezonie przepiękne trencze. To jest trencz bardzo długi, sięgający za kolano. I widzicie, to jest trencz w cenie sieciówkowej, bo w cenie z Massimo Dutti, a tutaj mamy polski produkt, wszystko jest made in Poland, wspieramy polskie marki Także ja nie jestem pewna, czy ten, cen, czy ten płaszcz z Massimo Dutti jest warty tej ceny, ale ten płaszcz od Aeterie jest z bardzo dobrej jakości gabardyny. Ma przepiękny kolor, ma beżową podszewkę, bawełnianą, także będzie nam się ten płaszcz bardzo miło przy ciele nosić. Ma też różne piękne detale i moim ulubionym detalem w tym płaszczu to jest jedyna kieszonka w trenczu, jaką widziałam do tej pory w sieciówkach i wszędzie, bo tutaj po prawej stronie w środku mamy taką prawdziwą, wszytą, dużą kieszonkę. Także Karolina, gratuluję Ci świetnego trencza. Jeżeli chcecie kupić sobie bardzo porządny, długi, granatowy trencz, on też będzie w innych kolorach, na pewno będzie w takim buraczku, ale to musicie sobie na stronie zobaczyć. To myślę, że w tej kategorii cenowej ten trencz jest rewelacyjny. Kolejne dwa trencze w tej kategorii cenowej to będzie coś takiego ciekawego, bo to będzie Femstage i ten płaszcz jest w tej chwili na przecenie, kosztuje około czterysta złotych. Był w wyższej cenie, tam prawie sześćset kosztował na początku i to jest, słuchajcie, trencz, to jest taka wariacja na temat trencza, bo to jest trencz z pianki. Mamy normalnie dwurzędowy do kolan czarny trencz, ale jest on wykonany z materiału piankowego, także to jest coś ciekawego. A ostatnia wariacja na temat trencza to będzie trencz z Simple, a właściwie taki płaszcz Simple, który jest z dwóch rodzajów materiału, który jest również długi, również sięga za kolano i kosztuje ponad tysiąc złotych, no ale jest bardzo porządnie wykonany, jest takim ciężkim płaszczem, ale jest mu jednak bliżej do trencza i do wariacji na temat trencza niż do płaszcza już zimowego. Także mam nadzieję, że Wy swój perfekcyjny trencz i płaszcz znajdziecie, że Wam gdzieś tam tutaj pomogłam i jakieś decyzje zakupowe ułatwiłam. Życzę Wam powodzenia w wyszukiwaniu, a jeżeli widziałyście i jak nie znaki z nieba, to wycieczki szkolne dzisiaj po prostu dzieje się w tym Wrocławiu. W każdym razie, jeżeli Wy widziałyście gdzieś jakiś fajny trencz w dobrej cenie, o dobrym składzie, czyli bawełna, poliester, im bardziej wiskozowa podszewka, tym lepiej. Piszcie koniecznie na dole, bo ja się z chęcią zapoznam, z chęcią zobaczę i na pewno, jeżeli szukacie, jeżeli ktoś z Was też szuka trencza, to z chęcią poczytacie jakieś fajne komentarze, jeżeli ktoś jakiś fajny trencz jeszcze znalazł. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Pa, pa!